Witajcie. Witam wszystkich, którzy być może są teraz, tych, którzy dołączą lub tych, którzy odsłuchają może później to, co teraz się dzieje. A co się dzieje? Trwa chwila. Chwila trwa. Niepowtarzalna, unikalna, doskonała i pełna. Cudownie jest to dostrzec i poczuć to w pełni, że żadna chwila się nie powtórzy. Każda jest na wagę skarbów tego świata. Więc chcę Ci zaproponować, żebyśmy udali się w tej właśnie chwili i w kolejnych, żebyśmy udali się do krainy wypoczynku, do strefy, w której poczujesz się komfortowo ze sobą, ze swoim ciałem, z umysłem, z sercem, z duszą. Zapraszam Cię do tego, byś odważył się, odważyła się być przy sobie tak blisko, jak to możliwe, na dany moment, z tym wszystkim, z czym jesteś, z tym wszystkim, czego doświadczasz, czego nie doświadczasz. To ogromna szansa, żeby zbliżyć się do siebie, poczuć siebie, zatroszczyć się o siebie i być swoim najlepszym towarzyszem podróży. Dlatego jeśli chcesz, możesz teraz odpocząć. Możesz mi zaufać. Nasze spotkanie potrwa kilka, kilkanaście minut. Możesz bezpiecznie zamknąć oczy, ułożyć się wygodnie, jeśli chcesz. Możesz siedzieć, możesz stać, możesz leżeć, możesz robić jeszcze coś, jeśli takie są okoliczności. Ale mam do ciebie prośbę. Uświadom sobie, że jesteś zanurzony w trwającej właśnie chwili, w obecności, która jest, która ciebie wypełnia, która ciebie obejmuje, otacza.
Poczuj. Tak więc, jeśli chcesz, jesteś już w strefie komfortu, relaksu, gdzie jest szansa, że przez chwilę będziesz sam, sama, gdzie świat na chwilę przestanie istnieć. Poczujesz świat wewnętrzny, siebie, siebie. Zamknij oczy. Weź głęboki wdech i wydech. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Obserwuj swój oddech, jaki jest na tą chwilę. Jest doskonały. To on zapewnia ci życie. Nie ma potrzeby, by go korygować, zmieniać, zastępować innym. On jest doskonały dla ciebie, dla tego stanu, w którym jesteś. Więc oddychaj teraz, po prostu oddychaj. Poczuj powietrze w swoich nozdrzach, w swoim ciele, jak powolutku się przenosi z miejsca na miejsce. Wykonuje swoją pracę lekko, delikatnie, subtelnie. Jest ci bardzo przyjemnie. A może jest jeszcze jakiś rodzaj niewygody? Zaakceptuj to. Przyjmij to. Ważne, żebyś poczuł, poczuła, co tak naprawdę jest teraz z tobą, co jest w tobie, z czym się mierzysz, czego doświadczasz. Poczuj, zbliż się do siebie. I może u-, rozmyślasz, dokąd to wszystko prowadzi. Może jeszcze myślisz o minionych chwilach, o minionym dniu, albo planujesz to, co jutro. To też jest okej. Przyjmij to.
Postaraj się jednak zanurzyć w obecności. Twój oddech jest przewodnikiem dla tego, co się wydarza. Więc weź wdech i wydech. Odpocznij. Rozluźnij się. Wyobraź sobie, jak dobrze czujesz się w jakimś konkretnym miejscu, swoim ulubionym. Może już tam byłeś, byłaś, może dopiero się tam chcesz udać. To może być twój dom, twój pokój, to może być morze, jezioro, góry, las. Może być kawiarnia, restauracja, to może być park. Gdziekolwiek, gdzie czujesz się dobrze, bezpiecznie, spokojnie, po prostu dobrze. Zaufaj sobie. Udaj się do tego miejsca. Rozejrzyj się. Zobacz, jaki jest w tej właśnie chwili. Jakie są zapachy, jakie są barwy, kolory, dźwięki. Może czujesz dotyk, może słyszysz szum wiatru, szum fal morza, może jest jakiś hałas, może jest jakiś dźwięk, który cię rozprasza. Nie szkodzi. Obserwuj, poczuj, bądź w tym. Zanurz się w tej obecności. Rozgość się. Jesteś u siebie. Spójrz, jak rozkwitasz. Zobacz uśmiech na swojej twarzy. Zobacz, jak jest ci lekko, przyjemnie, radośnie. Czujesz spokój, ogromny spokój, odprężenie, zadowolenie, satysfakcję. Czujesz, jak rozkwitasz, promieniejesz, zarażasz ludzi optymizmem. Twój uśmiech jest tak piękny, że każdy ci odpowiada na twój uśmiech tym samym, równie pięknym, serdecznym uśmiechem.
Rozejrzyj się dookoła. Czy jest tam ktoś, kogo znasz? Może jest tam ktoś, z kim przyszłaś, przyszedłeś? Twój ukochany, ukochana, może członek rodziny, może dziecko, może rodzic, może przyjaciel, przyjaciółka, ktoś znajomy lub nieznajomy. Zobacz. Może wolisz być sam. Tak też jest dobrze. Ty zdecyduj. Poczuj, jak rozluźniło się twoje ciało, jakie jest delikatne, ale jednocześnie lekko ciężkie, spokojne, rozleniwione. Czujesz je. Czujesz tak wyraźnie. Obecność, świadomość chwili, tego czasu, który jest ci dany tu i teraz. Rozgość się na chwilkę. Zostań w tej przestrzeni. Poczuj, poczuj. Za chwilkę do ciebie wrócę. I jeśli już nasyciłeś się, nasyciłaś się tą chwilą, obecnością, spotkaniem ze sobą, z kimś najważniejszym na świecie lub spotkaniem z kimś bliskim, które cię ucieszyło, mam nadzieję.
To weź powoli oddech. Jeden wdech i wydech. Drugi głęboki wdech i wydech. Poczuj siebie w ciele. Jesteś obecny, obecna w tej właśnie chwili. Porusz palcami rąk, nóg, przeciągnij się, otwórz oczy, rozejrzyj się dookoła, zobacz, gdzie jesteś. Jesteś świadomy, świadoma tej właśnie chwili. Tuż po twoim przebudzeniu z relaksu, z miejsca spokoju, z miejsca wyciszenia. Życzę ci wszystkiego, co najpiękniejsze, żeby ten stan odprężenia, relaksu utrzymywał się, żebyś mógł, mogła go odtwarzać w każdej chwili, kiedy tylko zechcesz, zapragniesz, kiedy jest ci to potrzebne. Że wystarczy ci tylko wziąć w głęboki oddech i już poczujesz się w tym miejscu bezpiecznie, dobrze, w zaopiekowaniu, beztrosce, w pokoju, w radości. Życzę ci wszystkiego, co piękne na tą nadchodzącą noc, na nadchodzący dzień, tydzień, miesiąc, rok, lata kolejne. Dbaj o siebie. Dziękuję. Do zobaczenia. Do usłyszenia.